Święta prawda, kiedyś były solówki, teraz nie ma solówek. Solówki są, tylko że w charakternych środowiskach. A jak komuś brakuje jaj, no to zostaje mu sprzęt i ekipa, podjeżdżają z batonami, z maczetami, a potem gada, jak gdyby sam ciebie poskładał. Kiedyś miałem taką sytuację na parku, y, pięć osób się tak jakby do mnie przypruło. Biłem się z tym ich hersztem, y, dostał w pizdę i złapał mnie jego kolega zza pleców. Ja się zapytałem, a co wy wilu? Nie ma, że wilu. I dostałem batonem w twarz. Skopali mnie w pięć osób. Ach, dzisiejsze realia ulicy. Są takie kurwy. W moim mieście do dzisiaj zdarzają się sytuacje, gdzie chłopak, który się dobrze bije, y, niestety nie ma y, co liczyć na to, że wyjdzie z kimś sam na sam, bo boją się go, podjeżdżają ekipą, podjeżdżają z maczetami. Uważają, że coś na mieście znaczą. No ale takich właśnie trzeba wyłapywać pojedynczo, bo to oni ciebie muszą się bać, a nie ty ich. Są ludzie niestety bardziej jak zwierzęta, do których jedynie strachem i przemocą da się dotrzeć i z takimi ludźmi rozmowa nie ma sensu. Są też tacy ludzie, z którymi jestem po prostu na cześć cześć. Yy, No ale ci ludzie nie mają po co mnie szukać, jeżeli znajdą się w sytuacji wymagającej interwencji kogoś z zewnątrz czy w zwyczajnej potrzebie.